Zdejmowanie ekspresów w przewieszeniu to niesłychanie ciężka sprawa. Może zdarzyć się sytuacja również niebezpieczna. Chodzi tutaj o wypięcie pierwszego przelotu. Pierwszym patentem jest, dojeżdżając prawie do gleby, dopinamy się ekspresem kierunkowym do drugiego ekspresa.
Daj luz.
Masz luz. Wypinamy linę z drugiego ekspresa, pozostawiając na linie nasz ekspres kierunkowy.
Daj blok.
Masz blok. Żeby to wszystko było bezpieczne, żeby mój partner nie wyleciał w kosmos, zjedzie do gleby w tak zwanej agrafce. Jak partner dojedzie do gleby, wypinamy się z układu asekuracyjnego. Aby zdjąć pierwszą wpinkę, musi dowspinać się do niej z asekuracją w postaci spotera. Dzięki!